Dzień dobry, cześć, hej, z tej strony oczywiście Mikołaj, Mechanika Pojazdowa Handel. Witam wszystkich zainteresowanych tym ogłoszeniem. Ja dzisiaj prezentuję Państwu Nissana Micra K13 wyprodukowaną w 2014 roku. Pod maską tego samochodu oczywiście silnik benzynowy o pojemności 1,2 litrów, co czyni oczywiście ten samochód tak naprawdę takim kompletnym. Auto jest w naprawdę fenomenalnym stanie. Ten silnik totalnie bezproblemowy oraz bardzo tani w utrzymaniu. Wszystkie części eksploatacyjne nie kosztują wiele. Tak więc jest to świetny samochód do miasta, jak i oczywiście poza miasto. Pięciodrzwiowe, co Państwo widzą, oczywiście spora przepaść i tutaj trzeba Nissanowi naprawdę podać rękę, pogratulować. Oczywiście jeśli Państwo kojarzą Micrę w takim stylu troszeczkę żaby z przodu, tak przynajmniej na nią wtedy mówili, to tutaj jest naprawdę bardzo duża, moim zdaniem, oczywiście przepaść, jeśli chodzi o cały design tego samochodu. Świetny, świetny, fenomenalny samochód. Tak się będę tutaj wypowiadał odnośnie tego egzemplarza. Nissana Micry K13 mieliśmy już sporo sztuk, wszystkie bardzo szybko się rozeszły, tak więc tutaj dla Państwa kolejna propozycja. Przepiękny kolor, który bodajże nazywa się Nightshade. Jest to taki fiolet połączony z czernią. Bardzo ładnie to wszystko wygląda. Oczywiście prezentacja ma na celu pokazać Państwu samochód z jak najbardziej prawdziwej strony. Zatem zaczynajmy. Ja będę Państwu pokazywał mankamenty tego samochodu. Oczywiście jest to auto używane dziesięcioletnie z przebiegiem 159 tysięcy kilometrów. Więc rzeczą normalną jest to, że samochód będzie miał jakieś ślady użytkowania. Myślę, że nikogo to nie powinno dziwić. W międzyczasie będę Państwu opowiadał o samochodzie. Auto całkowicie niedawno przeszło bardzo fajny serwis, między innymi zawieszenia z przodu. Jak Państwo teraz widzą, wszystko jest tutaj w jak najlepszym porządku. Na lewych drzwiach kierowcy kilka jakichś drobnych zarysowań w tym miejscu, tutaj nad klamką. Auto pochodzi z polskiej dystrybucji, jest to polski salon, jeden właściciel do tej pory, tak więc super informacja. Auto jeździło w jednych rękach praktycznie od zawsze. Na tylnym zderzaku jakieś drobne ślady typowo parkingowe. Jeśli chodzi o koła, mamy tutaj 15-calowe alufelgi na nowych wielosezonowych oponach, kompletnie nowych oponach, które jeszcze nie zdążyły zrobić nawet 100 km. Tak więc my też auto ze swojej strony doinwestowaliśmy w jak najlepszy sposób, tak by Państwo nie musieli wkładać w ten samochód swoich pieniążków. Oczywiście przed sprzedażą wymieniony jeszcze olej, filtr oleju, filtr powietrza, filtr kabinowy. Układ hamulcowy został wyczyszczony, odświeżony, tak by Państwo nie mieli tutaj żadnych problemów z tym samochodem. No wizualnie proszę mi też przyznać, myślę, że auto prezentuje się naprawdę bardzo dobrze. Jeszcze z tej strony sobie tutaj z bliska wszystko Państwu pokażemy. Jakieś bardzo drobne naprawdę zarysowanie tutaj na prawych drzwiach pasażera, praktycznie no niewidoczne z tej perspektywy, co Państwo teraz zobaczą. Więc delikatne ślady użytkowania jak najbardziej. O, zapomniałem tak naprawdę o najważniejszej rzeczy. Tutaj na dole w tym miejscu mamy taki delikatnie wgniecony próg. Nic tutaj nie ma prawa wyjść, żadna korozja, nic w tym stylu, ponieważ ten Nissan jest bardzo dobrze zabezpieczony. Z tego, co przekazał nam poprzedni właściciel, no niestety zjazd z wysokiego progu, przejazd koło wysokiego progu dokładnie i taka rzecz powstała. To się stało bodajże 2 lata temu, z tego co wiemy. No nic, tutaj kompletnie nic nie wychodzi, żadna korozja, żadne jakieś rzeczy, które by mnie przynajmniej tutaj mogły zniechęcić oraz oczywiście Państwa, tutaj nic z tych rzeczy nie ma. Auto w bardzo dobrym stanie technicznym oraz wizualnym. Polski salon, polska dystrybucja, pewna historia, potwierdzony przebieg oczywiście, pełna książka serwisowa, samochód na bieżąco serwisowany w ASO, tak więc ten szereg informacji myślę, że jest dla Państwa bardzo korzystny. We wnętrzu wszystko co najlepsze. Zaczniemy oczywiście od bagażnika, który jak na taki mały samochód moim zdaniem jest naprawdę pojemny. Jak Państwo widzą, wszystko jest na swoim miejscu. Mamy dodatkowy komplet dywaników gumowych, oryginalnych oraz oczywiście na ten moment teraz założone welurowe. Te gumowe oczywiście proponowałbym z nich korzystać jesienią, zimą, czyli w sumie już za niedługo będzie można je włożyć do samochodu, by po prostu tych welurowych nie męczyć, nie niszczyć oraz oczywiście by wilgoć nam nie zostawała w samochodzie. Na dwóch tylnych bocznych fotelach z tyłu mamy mocowania Isofix. Na środku tutaj wszystko, jak Państwo widzą, właśnie nowe dywaniki. Auto jest czyste, zadbane, z tyłu szyby manualne, ale bardzo fajnie, ponieważ mamy taki system zamknięcia dokładnie tym przyciskiem. Wtedy po prostu, gdy na przykład jedziemy z dziećmi, mają tendencję do zabawy drzwiami, klamkami, mamy pewność, że od środka drzwi się nie otworzą. Tak samo jest oczywiście z drugiej strony, czyli tutaj z tej. Ten sam system, ten sam patent jest zrobiony. Tapicerki w bardzo dobrym stanie, fotele, tak jak wcześniej już powiedziałem, wyglądają bardzo dobrze. Micra wyposażona m.in. w wspomaganie, oczywiście centralny zamek, dwa kluczyki, elektryczne szyby, lusterka są niestety manualne. Mamy klimatyzację, mamy radio z wejściem CD, z wejściem AUX oraz USB oraz zestawem głośno mówiącym. Możemy również puszczać swoją ulubioną muzykę. Mamy wielofunkcyjną kierownicę. Tak więc myślę, że wszystko, co potrzebne do jazdy jest. Mamy również możliwość wyłączenia poduszki powietrznej z przodu, gdy na przykład właśnie na przednim fotelu podróżuje z nami dziecko. Mamy książkę gwarancyjną, rejestr przeglądów, wszystko w języku polskim, oczywiście instrukcja obsługi, wszystkie inne rzeczy są na swoim miejscu, jak Państwo widzą.
Autko na bieżąco serwisowane. Mamy pełną książkę, pełną historię tego samochodu, oczywiście do wglądu dla Państwa na miejscu, nie ma z tym najmniejszego problemu. Auto oczywiście też w prosty sposób można sobie zweryfikować po numerze VIN w historii gov.pl. Wpisujemy tam numer VIN, tablicę rejestracyjną oraz datę pierwszą rejestracji. Te informacje wszystkie mają Państwo podane w ogłoszeniu i w szybki, tak naprawdę 2-3 minutowy proces, tyle to trwa, mogą Państwo sobie zweryfikować przebieg oraz dane tego samochodu. Ja sobie pozwolę usiąść na miejscu kierowcy, to miejsce jest naprawdę wygodne. Odpalimy sobie samochód. Jak Państwo widzą, samochód nie generuje żadnych błędów. Mamy teraz tylko i wyłącznie podświetla nam się zaciągnięty hamulec ręczny oraz informacja, że nie mam w tym momencie zapiętych pasów. Kierownica skórzana w bardzo dobrym stanie. Klakson oczywiście sprawny. Z tej strony przyciski to wielofunkcja od sterowania radia. Z lewej strony oczywiście możliwość opuszczania bądź podnoszenia świateł, kontrola trakcji. Mamy tutaj system, który monitoruje ciśnienie w oponach. Ta manetka odpowiada oczywiście za światła. Elektryczne szyby, które oczywiście są sprawne, co Państwu też postaram się pokazać. Ok, to wszystko działa. Na środku oczywiście nawiewy, światła awaryjne, radio z wejściem, tak jak powiedziałem, CD, MP3 oraz z wejściem CD, MP3, AUX oraz USB, które jest umiejscowione w tym miejscu. Mamy również Bluetooth, zestaw głośno mówiący, możemy puszczać swoją ulubioną muzykę. Niżej schodząc mamy oczywiście panel klimatyzacji. Klimatyzacja jest oczywiście sprawna, podgrzewana tylna szyba. Jeszcze niżej dwa miejsca na napój, miejsce na jakieś drobne przedmioty, wejście zapalniczki, pięciobiegowa manualna skrzynia biegów, tradycyjny hamulec ręczny, kolejne miejsce na napój oraz wnęka na jakieś drobne przedmioty. Moi drodzy, myślę, że już troszeczkę przybliżyłem Was do tego samochodu, do zapoznania się z nim. Oczywiście ta prezentacja jest nagrywana po to, by pokazać Państwu wszystko o samochodzie, by opowiedzieć o jego atutach. Oczywiście również pokazać jego mankamenty, ponieważ handlujemy samochodami używanymi. Oczywiście myślę, że ta prezentacja pomogła Państwu na tyle, że wiedzą Państwo już, czego można się spodziewać po tym samochodzie na miejscu. Ze swojej strony dodam, że z chęcią polecam ten samochód Państwu. Auto bardzo dobrze serwisowane, w autoryzowanym serwisie producenta, przez nas również doinwestowane, tak jak powiedziałem, właśnie między innymi w nowe opony, olej, filtr oleju, filtr powietrza, układ hamulcowy mamy tutaj wyczyszczony, tak więc wszystko na gotowo zrobione do jazdy. Jeśli jesteście zainteresowani, jeśli potrzebujecie większej ilości informacji, zdjęć poszczególnych elementów, serdecznie zapraszam do kontaktu, z chęcią postaram się pomóc. Na dzisiaj to wszystko. Pozdrawiam Was wszystkich, trzymajcie się, hej!